Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj będzie zadanie, które sprawiło problem Fobostarowi. Fobostar, jak wiecie, jest synem wokalisty Nocnego Kochanka. Podobieństwo jest uderzające, a to są jego problemy. Znaki mu się nie zgadzały i jeszcze coś mu tu się nie podobało, że jedno wyszło większe niż drugie. Nie chce mi się dzisiaj, ale sprawdziłem, że i Fobostar, i jego stary są na liście patronów, więc jakby wypada, nie? Wypiszmy sobie kulturalnie parametry stanów. Tu będą parametry stanu pierwszego, tu drugiego. Nie, że to jest konieczne, ale może rzucić jakieś światło na to zadanie. Oznaczenia są super przeszkodnicze, bo parametry stanu drugiego będą miały indeksy 1. Tu będzie P1, tu będzie V1. To wygląda strasznie. Umówmy się, że jeśli to będzie w jednostkach podstawowych SI bez przedrostków, to w ogóle nie będę pisał, jaka to jest jednostka. Wtedy domyślamy się, że Pascal i metr sześcienny. Temperatura jest jakaś tam, nie wiem jaka. Trzeba to obrysować taką gazową chmurką. Ciśnienie w stanie pierwszym wynosi 2P1. To też wygląda kurwa strasznie. No, matematycznie to jest bez sensu, ale autorzy narzucili oznaczenia, które są no, kurwa głupie są, no. Wymyślę sobie, że w tym stanie pierwszym temperatura wynosi T1. Chyba mnie o to nie pytają, ale i tak odpowiem na pytanie, jak się zmieniła temperatura w czasie tej przemiany. To jest przemiana izo żadna, wszystko się zmienia. Żeby móc coś powiedzieć o tej temperaturze, napiszę sobie równanie stanu gazu doskonałego. Powiedzmy tutaj, albo tutaj. No i teraz P2 i V2 zastąpię P1 i V1, a P1 i V1 zastąpię 2P1, 2V1. Czytam sobie z tych chmurek. Nic więcej. To się skraca, to również i zostaje mi T1 czwartych. Temperatura w tej przemianie spada czterokrotnie. Ok, no to podpunkt A. Energia wewnętrzna to CVNT, więc zmiana energii wewnętrznej będzie równa czymś takim. Energia zależy tylko od temperatury, więc jak mam stałą ilość gazu, to zmiana energii oznacza zmianę temperatury. Wezmę sobie jeszcze równanie Clapeyrona. Tu zapiszę delta i tu zapiszę też delta przed całym tym. No bo tutaj widzę, że zmiana temperatury zależy od zmiany iloczynu P i V. No i tak sobie patrzę na te dwa równania i widzę, że tą niewiadomą ilość moli i nieznaną zmianę temperatury mogę zastąpić delta PV przez R. I sobie tak zrobię.
Wtedy wzór na energię wewnętrzną przybierze taką postać. Myślę, że korzystnie będzie już zamiast CV zapisać 5 drugich R, bo R się skróci. No i mam, i mogę sobie pisać. 5 drugich delta PV. Delta PV to będzie różnica między końcową wartością tego iloczynu, tutaj, w drugim stanie, a początkową wartością tego iloczynu. Bo delta to zawsze różnica między stanem końcowym a początkowym. Jak się o tym pamięta, to znaki ujemne pojawią się tam, gdzie powinny. Fobostar pewnie o tym zapomniał. Zamiast P2V2 wpisuję P1V1. To nadal wygląda podejrzanie, no ale przy takich oznaczeniach tak to powinno wyglądać. A zamiast tych początkowych parametrów stanu wpisuję to, co mam tu w chmurce. 2P1, 2V1. Gdybym rozwiązywał to zadanie sam dla siebie, a nie dla Fobostara, pewnie bym zmienił oznaczenia, bo mi bardzo przeszkadzają, ale no. To będzie minus 3 P1 V1. Czyli 15 drugich na minusie, minus 7,5 P1 V1. No i podstawiam. Mam to obliczyć. 10 do piątej, 1 to 1, czyli minus 750 razy 10 do trzeciej, minus 750 kJ. Ten wynik ma sens. Temperatura się obniżyła, widać. Energia wewnętrzna, która zależy tylko od temperatury, musiała się obniżyć. B. Oblicz pracę siły zewnętrznej i ciepło wymienione z otoczeniem we wszystkich trzech sposobach. To tak, ten zbiór zadań pewnie jest stary. Kiedyś się używało słowa ciepło i ono nic nie znaczyło zupełnie. Później się trochę ta definicja zawęziła i przez jakieś tam, nie wiem, 20 lat ciepło oznaczało przepływ energii od gazu do otoczenia albo w drugą stronę, czyli ciepło oznaczało proces. Ale to dalej było bez sensu, bo jak się mówiło, że gaz pobrał energię na sposób ciepła, to właściwie nic się nie mówiło, bo nie podawało się, czy to nastąpiło na drodze przewodnictwa termicznego, na drodze promieniowania, czy może konwekcji. Więc teraz to słowo zostało porzucone, bo dawało więcej szkody niż pożytku. Bo ludzie na przykład mieli problem z ogarnięciem, o co chodzi w pompach ciepła. No bo jak to, panie, pompa ciepła ma zimą brać ciepło z dworu i do domu, tego pompować, jak zimą na dworze nie ma ciepła, bo jest zimno? Więc no to. Dlatego to jest już porzucone, niezalecane i będziemy mówić po prostu o energii. To słowo nie jest potrzebne, jest redundantne i sieje zamęt.
Mamy powiedzieć, ile dżuli dopłynęło do układu albo odpłynęło. Wyjdę chyba z zasady zachowania energii. Czyli zmiana energii wewnętrznej to jest energia dostarczona lub odebrana, oznaczę ją Q i do tego jeszcze praca. I co do tej pracy, to ja znam jej znak. Praca siły zewnętrznej tutaj będzie dodatnia, bo gaz jest ściskany. Tego nie wiem, ale jeśli znam zmianę energii wewnętrznej, no i znam znak pracy, no to Q bez problemu policzę, nie? Podstawiając do wzoru. Znaczy jeszcze nie znam tej pracy, ale za chwilę policzę. Mogę sobie tą pracę liczyć z P delta V. Znaczy tu musiałbym wziąć średnie ciśnienie. Mogę sobie tą pracę liczyć jako pole figury pod wykresem. Wychodzi to samo. Na tej pierwszej drodze praca była wykonywana tylko tutaj, na tym odcinku. To jest przemiana izobaryczna, więc mogę sobie P delta V. No i tak sobie czytam, co tam się dzieje. 2P1 to jest ciśnienie, pod którym zachodziła ta przemiana. Zmiana objętości wynosi V1. I to jest 200 kJ. Na plusie. W tym drugim też mogę PDV, tylko muszę wziąć średnie ciśnienie, bo tam przemiana nie jest izobaryczna. Ciśnienie się zmienia tutaj. Zmienia się liniowo, więc średnia wartość ciśnienia to będzie średnia arytmetyczna wartości skrajnych. Startujemy z 2P1, kończymy na P1 przez 2. No i delta V wynosi V1, tu się nic nie zmieni. I po skalkulowaniu kalkurwatorem to jest 150 kJ. No ta wartość będzie się zmniejszać i oczekuję tego, bo pod im mniejszym ciśnieniem zmieniam objętość, tym mniejszą pracę wykonuję. Jak chcecie sobie, dzieci, policzcie tę pracę jako pola pod wykresem danej przemiany, wyjdzie to samo. Czyli 200 kJ to jest na przykład to. Od razu widać, że to, co teraz liczę, to będzie połowa z 200 kJ, czyli 100. No a to pośrednie musiało wyjść 150. No po prostu podzieliłem ten kwadrat górny na pół. Ciśnienie tutaj wynosi P1, delta V wynosi V1, dokładnie 100 kJ. No i teraz energia. Zmiana energii wewnętrznej za każdym razem taka sama, czyli minus 750 kJ. No i teraz odejmuję pracę wykonaną nad gazem. I to jest minus 950 kJ. I to ma sens, to się bardzo dobrze zgadza. Energia wewnętrzna gazu spadła, obniżyła się o 750 kJ, pomimo tego, że ja wpompowałem do niego 200 kJ.
To znaczy, że on musiał wypluć to, co wpompowałem w niego, plus to, co wychodzi z tego wzoru, w sumie 950. Ten minus oznacza, że energia przez gaz była wypluwana na zewnątrz. Jeśli trzymam się tego formalizmu, tego, że na przykład delta to jest różnica między stanem końcowym a początkowym, to nie muszę za dużo myśleć. Ja nie muszę jakby mieć takiego wyczucia i wiedzieć, czy gaz energię pobrał, czy oddał, bo to po znaku odczytam. Tutaj widzę, że energia spieprza. No i tak to się robi. A teraz jeszcze ogłoszenia parafialne. Gorąco tu jest jak syn, lepią mi się ręce do biurka, co jest niepożądane. Nie nagrywam już dzisiaj więcej filmów, bo będę się przygotowywał do protestancji. No i jeszcze mam nadzieję, że Fobostar zagada ładnie do taty i kiedyś uda się po taniości jakoś, albo jeszcze lepiej za darmo wbić na koncert.